Witam wszystkich na moim kanale TechManiacHD. Dzisiaj zajmiemy się kwestią Digitally Imported. Przypuszczam, że większość z Was oglądających ten film doskonale wie, czym ono jest. Natomiast dla wszystkich tych, którzy z nas spotykają się po raz pierwszy, powiem, że jest to jedna z najbardziej znanych stacji z muzyką elektroniczną na świecie. Po wejściu na stronę di.fm możemy zobaczyć, jak wiele dostępnych jest stacji. Prawdopodobnie liczba ta dochodzi już blisko 90. Stacje podzielone są na gatunki. Możecie tu znaleźć wszystkie barwy muzyki elektronicznej. Zaczynając od, no powiedziałbym, naprawdę mocnego techno dla nielicznych, poprzez trance aż do chillout oraz muzyki ambientowej, która powinna ukoić nasze zszargane nerwy. Wszystko pięknie. Natomiast powszechnie dostępne kanały są pełne reklam i niskiej jakości streamów, gdyż wynoszą one zaledwie 64 kilobity na sekundę w formacie MP3. No, a mówiąc po ludzku, to nie trzeba mieć wprawnego ucha, by dostrzec, że dźwięk jest przytłumiony i pełen dystorsji, co naprawdę przeszkadza w delektowaniu się muzyką. Tak więc zapytacie, do czego zmierzam? Otóż w opisie tego filmu poniżej na YouTube wrzuciłem dla Was przygotowaną playlistę wszystkich dostępnych stacji premium, czyli żadnych reklam, jak i jakość nieporównywalnie wyższa. A dla zainteresowanych tematem zdradzę, że jest to zmienny bitrate w okolicach 128-160 kilobitów na sekundę. Natomiast jest to format AAC, co według niektórych jest odpowiednikiem jakościowym 240-kilobitowego formatu MP3, więc nie najgorzej. Wystarczy tę playlistę pobrać z linku i otworzyć w jakimkolwiek odtwarzaczu, który obsługuje strumieniowanie. Ja osobiście chyba jestem już trochę staroświecki i od jakichś 17 lat używam Winampa. I jak próbowałem się przekonać do innych playerów, to zawsze wracałem właśnie do niego. Tak więc pokażę Wam na tym przykładzie, jakie to proste.
W takim razie przejdziemy do mojego pulpitu. Oczywiście na początku należy pobrać ten plik playlisty. Może pokażę Wam, w jaki sposób należy go pobrać. Tutaj wpiszę adres linku. Będzie on oczywiście dostępny pod tym filmem, chyba jako jeden z pierwszych. Tutaj, jak widzicie, jest zielony przycisk DI Premium. Wystarczy go kliknąć. Widać, że się pobiera. Już się pobrał, jest to bardzo mały plik. Możemy go otworzyć w folderze, jak widzicie, oraz na przykład nawet przenieść na pulpit, jeżeli macie taką zachciankę. Niech on będzie tutaj nam spoczywał na tym pulpicie. W zasadzie, jeżeli chodzi o samą kwestię ściągnięcia, to wszystko. Teraz, jeżeli macie już zainstalowanego Winampa, wystarczy go otworzyć.
Ja może ściszę, żebyście dobrze mnie słyszeli. Jak widzieliśmy, przez bardzo krótki moment Winamp łączył się z internetem, buforował i jak widać można się już cieszyć wszystkimi stacjami, a jest ich naprawdę duża ilość dostępnych. Po rozwinięciu listy utworów możecie przejrzeć stację i wybrać ulubiony gatunek. Natomiast jeśli dopiero chcecie zapoznać się z poszczególnymi gatunkami i wybrać coś w waszym guście, to na pewno przyda się możliwość przeskoczenia do następnej stacji. Jak najbardziej można oldschoolowo przełączać okno. Powiedzmy, jeżeli korzystacie z przeglądarki internetowej, przeglądacie jakieś strony i za każdym razem gdzieś wziąć, szukać tego Winampa, gdzie on się znajduje, za każdym razem przełączać. Możecie zrobić to za pomocą tak zwanych klawiszy multimedialnych, jeżeli tak owe posiadacie w waszym komputerze czy też na waszej klawiaturze. Natomiast należy je uruchomić. By uruchomić te klawisze, należy wejść do opcji Winampa, czyli klikamy prawym przyciskiem myszy, opcje i preferencje. Po otworzeniu się preferencji znajdujemy zakładkę skróty klawiszowe. Jak widzicie, można zaznaczyć opcję włącz obsługę domyślnych klawiszy multimedialnych, czyli dostosuj je poniżej. Dzięki temu, dzięki zaznaczeniu właśnie tej opcji, jeżeli, tak jak wspomniałem wcześniej, macie na klawiaturze tak zwane przyciski dedykowane do następnej piosenki, powrotu, pauzy, to w ten sposób one będą aktywne, więc po zamknięciu, nawet jeżeli będziecie korzystać na przykład z przeglądarki, będziecie w stanie przejść do następnego chociażby utworu. Lub jeżeli jesteście pozbawieni takiej dogodności posiadania fizycznych, dedykowanych klawiszy, możecie sami przypisać kombinację klawiszy w Winampie. Chociażby po to, by, no powiedzmy, grając w jakąś grę z muzyką w tle, można było szybko zmienić nutę. Możecie przypisać niemalże dowolną kombinację klawiszy, o ile nie jest ona już zajęta przez inny program w tle. W takim razie, by to zrobić, należy wrócić do Winampa, wejść ponownie prawym przyciskiem myszy, opcje, preferencje i tu dalej mamy skróty klawiszowe. Jak widzicie, wstrzymaj, zatrzymaj, poprzedni utwór. Ja w tym momencie przypisałem sobie klawisze Ctrl, Alt oraz Page Up oraz Page Down. Taka kombinacja klawiszy na moim laptopie pozwala mi na szybkie przeskoczenie w tył lub w przód, jeżeli chodzi właśnie o te listy. A tu przykład, jak niezwykle przydatna jest taka opcja.
Ok, ale przypuszczam, że każdy z Was ma jakiś określony typ muzyki, który najbardziej lubicie, który najbardziej Wam odpowiada. I część z Was może od razu po włączeniu tych pierwszych kilku list, no może się zrazić. Natomiast ja Was jak najbardziej zachęcam do tego, spróbujcie przejrzeć te wszystkie chociażby playlisty, czy też te wszystkie kanały. Tutaj widzimy, jest ich no, obecnie 74, mam nadzieję, że jeszcze z czasem one wzrosną. Natomiast to, co ja bym Wam radził, przejrzyjcie sobie idąc od góry. Jeżeli powiedzmy pierwszy kanał Wam się nie spodoba, no nie ma się co łamać, wystarczy kliknąć prawym klawiszem myszy i wybrać Delete, czyli usuń plik. Tak naprawdę żadnego pliku z dysku nie będziemy usuwać, usuwamy tylko to konkretne radio, czy też tę konkretną stację z tej playlisty. W ten sposób możecie przy odrobinie wolnego czasu przeglądać i przeglądać tych stacji i kasować te, które Wam nie odpowiadają. Natomiast to, co ja na przykład zrobiłem w swoim przypadku, to zostawiłem na przykład ulubione jakieś wolniejsze utwory. Dajmy na to, wyczyszczę tę listę jeszcze w ten sposób. Zostawimy jakiś ambient, niech będzie jeszcze vocal chillout. To skasujemy. Możecie to oczywiście robić klawiszem delete na waszym komputerze. Powiedzmy, zostawię to w ten sposób. No, z tego co ja wiem, jest to jakaś wolniejsza muzyka, jest to chillout, ambient chillout. Jeżeli już taką playlistę sobie zostawicie, wystarczy kliknąć tutaj na opcję Zarządzaj listą odtwarzania oraz wybieramy Zapisz listę odtwarzania. Możemy wpisać na przykład, niech to będzie relaks. No, przeniósł mi się plik na inny pulpit, już go wyciągam. Tutaj mamy oryginalną playlistę, którą pobraliście z mojego linku oraz na przykład relaks. Jeżeli klikniemy całą tą premium, widzimy, że ta lista oryginalna wciąż jest nienaruszona, natomiast relaks został. I w ten sposób możecie sobie posegregować listy. Na przykład ponownie otwieracie ten pierwszy plik, który pobraliście z mojego linku. Dalej przebieracie muzykę, na przykład zostawiacie jakieś szybsze utwory, czy też szybsze stacje radiowe, jeżeli Was takie interesują. Ponownie klikamy zarządzaj listą, zapisz listę odtwarzania, możecie nazwać no coś szybszego, niech to będzie nawet trance. Klikamy Enter, przenoszę plik tutaj i jak widać jest trance, jest relax i jest cała lista. Wtedy możecie na jakiekolwiek urządzenie przenieść te ścieżki.
Dzięki temu prostemu trikowi możecie utworzyć playlisty na konkretne okazje. Dajmy na to, chcecie zrobić jakąś imprezę domową. Przeglądacie stacje radiowe, które najbardziej by odpowiadały do tego typu wydarzenia, zapisujecie to wszystko w playliście i w zasadzie to wszystko. Już macie całą playlistę przygotowaną, całe radio w dobrej jakości, bez żadnych reklam.
Dobrze, ale dzisiaj muzyki więcej słuchamy za pomocą telefonu. Jest i rozwiązanie na to. Wystarczy, że pobierzecie ten sam plik playlisty na swój telefon i otworzycie w aplikacji, która otwiera pliki PLS. Tutaj wybór jest już troszkę mniejszy niż na komputery stacjonarne, ale jeśli dobrze przeszukacie sklep Google, to na pewno coś znajdziecie. Osobiście korzystam z aplikacji Kodi i świetnie ona się sprawdza w tym celu. Wystarczy ją włączyć, wejść do zakładki Muzyka, wybrać z pliku i odnaleźć ścieżkę, gdzie zapisaliśmy plik PLS i po prostu go otworzyć. I tutaj będziemy mieli dostęp do całej listy stacji premium. Kodi pozwala również na pobranie wielu ciekawych wizualizacji w tle, jak i ich skonfigurowania wedle swojego gustu, co również jest przyjemnym smaczkiem. Natomiast nie ma problemu, by wyłączyć ekran, włożyć telefon do kieszeni i słuchać muzyki jak na każdym innym zwykłym odtwarzaczu. Tak więc życzę Wam powodzenia i setek mile spędzonych godzin z ulubioną muzyką. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!